Pozdrowienia, co jest kurwa do więzienia.
Mam w chuj jedzonka, ty kurwo jebana! Będziesz przecwelony jak twoja stara! Ja jestem Japczan, dika mam wielkiego! Twoją starą jebaliśmy i graliśmy z nią w chowanego! Kto ją znalazł? Ten jej w pizdę wsadził balast! Kurwo jebana, wjeżdża tu Japczan! Twoja stara ma mokry tapczan, bo jej z pizdy leci! Małe dzieci! To nie chodzi o to, przepraszam, dobra, nieważne, to już za daleko poleciałem.
Przykro. Złotówka! Hubi! Jezu, dzięki, stary! Nie, nie oceniam numerów, ale dzięki za kurwa, stary! Yikes! Dzięki!
Psie jebany! Kurwa, no on miał 0! I ten drugi też miał 0! Się gdzieś uleczył do fulla. Gdzie on kurwa znikł? Gdzie on kurwa znikł? Ja pierdolę, ta gra jest tak rozjebana! Zara Lego Harry Potter.
Kurwo! Pogubiłem się!
O kurwa, to nasz.
Kurwa. Ja pierdolę! Dobra, pierdolę tą grę, nie wiem, jak mam się zachować, kurwa, jak pociąg jedzie. Wcześniej tego pociągu nie było w tym momencie, kurwa. Jebana gra do pizdy, kurwa, nie gram w to gówno. Kurwa, grać się nie da w tę jebaną grę. Debil mi, pisze mi, kurwa, nie skacz. Jak daszuję, to się wpierdalam, kurwa, na jakiegoś zjeba. Jak nie daszuję, to się też wpierdalam. Jak kurwa...
Mamy tu cel.
Podjeżdża?
A. Szlajwa.
Mamy tu cel.
Szybko! Piotrek!
Ja nie mam ani kewów, ani ammo. Ja pierdzielę, że to się udało, mordo, powiem ci to. Ach. Jezus. Jakie emocje teraz sięgnęły.
Idolu piękny, nie, idol piękny, wręcz wspaniały, widzów kocha, aż z wiary. Strinki robi bardzo wcześnie i widzów pociesza pięknie. Lecz niestety gały ma brązowe, bo banan mu nasrał na czole. Banan to jebany boomer, Nem go dzisiaj wali chujem. Perwol to seksiaczek mały, lecz się skarżył ciągle do mamy. Jak go w kiblu wodowali, kulaw jak bez bolca dostaje pierdolca. DMG ma piękną wolę, więc se włączył dwa pornole, zwalił konia w trymiga.
Ale oni mają digla, tu, top mid, dwóch top mid.
Palę tam.
Kurwa, nie wiem, no nie wiem! Jebany krab! Pierdolony! O chuj mu chodzi! Co mam tu zrobić?
Nie wiem, jak to odbić.
Wyszedł, kurwa! 56 w 2.
O kurwa! Przepraszam.
Nie! Nie zgadzam się z tym, kurwa! Przecież to były moje schody, to były moje schody, kurwa!
Odsuń się, kurwa! Kurwa! Jak ci ludzie nie mają mózgów, to nawet kurwa widać, że ten granat jest wyciągany, albo że kurwa słychać, albo że za chwilę poleci, przecież to jest tak kurwa logiczne.
Kurwa, trójki, dobra, odpuszczam, ale zważywiłem, na trójkach był, palił się. Że wybiegł tu, kurwa, Hansen, skurwensen! Na jedynkach gdzieś.
Musimy środek zająć.
Piszcząca pizda. Pamiętajcie, że tutaj jest coś takiego.
Connector dead, one ramp. One more connector. Bomb.
Patrzeć rampę.
Dobra. Pod under window.
Na rampę poszedł. Obity.
Tak to chodzi, tak to chodzi.
Nie, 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 nie! Kurwa mać! Ja pierdolę!
A to już spokojnie.
Dupę masz? Siema.
Siema. A co, głodny jesteś? Pierwsze co powiedziałeś, że przecież plujesz pod nosem, jak wkurwiony jestem, bo wyjebaliśmy 14-16. No.
415 dał 10 kaski. Siemanko Zołni, kiedyś się ciebie naśpiewałem tym, że chciałbyś ogrywać.
Ja pierdolę!
2 polecam tą gierkę na stronę polowe 3.
Ja... Znowu to samo!
Kurwa! Jedzie typ na tyroli, a drugi jest za mną, mnie i rucha mnie, kurwa, rozumiesz to? Oni się gdzieś respią, to nie jest normalne.
Abym się przebił przez tego smoła.
Chcesz flesza, Pago?
Nie chcę. W smoku stoi, podejdźcie po prostu do mnie.
Skrócił apsy.
O kurwa! Robimy to, byku! Plant na wszystko, Byniu. Plant na wszystko. kurwa.
Dobrze, już odpuść.
Pago, mam flesza, jak Banan raz.
Odpuść, teraz mądrze, Mateusz.
Graj na czas, Mateusze. Pago, od CT.
Mateusz, mądrze, mądrze.
Mateusz, banan jest?
Tak.
Mateusz, mądrze.
Nie wiem. Ty nie wiedziałeś?
Ja, bo my gadaliście, ja nie słyszałem.
Wy
Ale ty go widziałeś, a nie...
A, ja go widziałem.
Nie no, ja...
Ale ma forma!
Od ilu lat można walić konia? Nie wiem, ja jak miałem chyba 8, to waliłem.
To go.
Osmokuję trupa.
Dawaj Pago oknem, Pago oknem. Karakana zrób tam.
Karakan tam zrób. Wierzaj, Pago.
Karakana oknem, dawaj, teraz, z pistolem. To chodzi, Pagieta!
Zjedz mi bąka z dupy, karakana.
Tak, tak, dobrze. Lizał ci dupę tam w tej akcji. O to chodzi.
Że tam ci gryzie dupę teraz.
To jest retake, który mi się kurwa podoba, jest kurwa hasło, jest wyjście kurwa w tempo.
Kurwa, jestem dziwką.
Zabij go, mam ci Kurwy, dobra, kurwa, kurwa!
Ale Się przeklinasz, Mateusz.
I gala jeszcze.
Czy to jakiś stream sponsorowany od kur?
Elo! Aha.
Leży się, nie?
Kładź Tomuś.
Ruina już.
Ruiny, ruiny złap!
Obity.
O kurwa, przez skrzynkę mi zabił. I drugi CT.
Jezus Mario! Czemu to nie siadło? Plan sprytny.
Okej. Teraz się piknęli normalnie, więc uważaj.
Ta, ale się zagadałem. Dobra, wysadzają od razu, zaflaszują. Uważaj.
Spalili,
Coś jedzie, coś jedzie.
A psy ty tupnąłeś, Wejzer?
B wjazd.
No to ja.
Na drewniku.
No to ja.
Wiesz?
Nie weszli, nie weszli.
Zatrzymali się.
Mit, mit, mit. A flesza jednego, fleszuję!
Weszli na trójki.
Nice.
Patrz, jak to chodzi! Patrz, jak to chodzi!
Pago, Pago, Pago!
<laughs>
Sam tutaj nie jesteś.
No to się wyprowadzę, jak coś nie pasuje, będę kurwa słuchał jakichś problemów codziennie.
Nie, to ja nie.
A chuj się prujesz, kurwa, lambadziaru.
Ja pierdolę.
Nie mów tak, kurwa!